Siemanko, jak Ci podoba trasa?
Jaka trasa?
Siema. Jak Ci się podoba trasa zawodów?
No wspaniała, wspaniała.
Łukasz, powiedz mi, dlaczego jedziesz white'em dzisiaj, a nie trekiem?
Nie, nie nazywam się Łukasz.
Kolego, a co ci to drzewo zrobiło, że niszczysz drzewo, że próbujesz połamać drzewo w parku?
Oblało mnie wodą, wiesz?
Przepraszam, toaleta zajęta czy już wolna?
Już wolna, ale slotów jest tyle, ile widać.
A, dobrze, dziękuję bardzo, skorzystam.
Bardzo dużo.
Jak tam, Franciszek, wygrałeś ten OS czy nie wygrałeś?
No, musi wygrać.
Musisz... Oj, oj, oj! Tak przez...
Super.
Wszystko okej?
Dlaczego tak przez kierownicę? Jak te grzyby są już, czy jeszcze za wcześnie?
Zaraz będą zjeżdżać.
<laughs> Te stare grzyby, tak? Rozumiem.
Czekamy na naszych mężczyzn.
Dawaj, dawaj, blisko meta, korba, chłopie, korba, pięknie idziesz! Dajesz, ekstra! Dawaj, super jedziesz, bardzo blisko meta, także dawaj, zmobilizuj się. Idziesz, idziesz, tu już jest łatwo, lekko i przyjemnie. Siema Junior, jak tam wygrałeś z ojcem, czy nie?
Siema. Jeszcze nie wiem.
A czysto było? Fajny przejazd?
W miarę dobry przejazd, no.
No to dobrze, elegancko. A tutaj mamy gwiazdę polskiego internetu rowerowego.
Internetu.
Cześć.
Kurczę, chciałem być gwiazdą jednak rowerów, nie internetu.
<laughs> A tobie, Janku, jak poszło?
Dobrze, zadowolony jestem.
Fajnie.
Fajna była ta trasa, naprawdę było widać, że jest naturalna, ale jednocześnie było przygotowane. Było to przygotowane tak, że niby jest naturalnie, a jest bezpiecznie.
Czy wy nie lubicie elektryków?
My uwielbiamy elektryki i właśnie fajnie, że jesteś.
To taka zazdrość.
<laughs> Nie, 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 proszę pana, ja oszczędzam baterię, mam mało procentów.
Także...
Powiedz mi, co tam się stało? Gdzie jest kapeć? Przód, tył? O kurde, rozmleczone całe. A jakaś wkładka była, czy nie? Bez wkładki.
Tym razem.
Idziesz, idziesz, ogień, pięknie, dziewczyno. Ładnie, gazu, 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 korba! Dawaj, dobry pies, idziesz, idziesz, Kuba, dawaj, dawaj. Ale kot idzie. Tutaj nie wolno jeździć takim rowerem elektrycznym, tu są zawody.
Ty masz jakiś problem? Ty masz jakiś problem?
O, ty, ej, nie, zostaw mnie, przecież żartowałem, no. Zostaw mnie, zostaw mnie, co ja ci zrobiłem? Marcin, dobry piec. Piękny slajd, ale to jest wariat. Dawaj, dawaj, oddychaj głęboko, lecisz. Dobry. Dobrze, dawaj Romek, idziesz bardzo blisko meta już, pięknie. No, tutaj jest jakieś tempo zacne, kto to leci, nie wiem kto to leci, ale ładnie leci. Dawaj, dawaj, idziesz, idziesz. Jak widzicie, jednym ze sponsorów zawodów jest firma Decathlon, dziękujemy. Dawaj, dawaj! Korba, korba! Trzymaj gaz!
Oraz firma Maxis. Szacuneczek za ten OS, drugi naprawdę był zacny. Pierwszy też niczego sobie.
Maciek Bała ze Świeradowa jest głównym autorem jego. Zrobiliśmy korektę jego po maju. Wiem, jest fajny, mi się też bardzo podoba.
Dawaj, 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 a już za metą, przepraszam. A jak tobie poszedł?
Mně se podobá tento je světný, super fresh.
Tak? A jakieś przygody miałeś? Za trasą byłeś? Czy wszystko dobrze?
Žádný příhody, všechno tak super na on-site.
Wiesz co, Żylak prowadzi, mam sekundę straty, ale teraz muszę przejechać te dwa odcinki na czysto, a jeszcze jedzie Paweł Reczek, więc on to trialowiec, więc tu może być groźny.
Zwłaszcza na pierwszym OS-ie pewnie ładnie pojechał.
No, dokładnie.
Rozumiem. Sebastian, słuchaj, bo tutaj od was z zespołu widziałem w wynikach jakiś jest taki strasznie szybki kot. Który to jest gość?
Szybki, no. Tu stoi. Gagacik.
Cześć kolego, jak się nazywasz? No, on zajęty.
Sorry, gadam przez telefon.
Rozumiem. Zegar, lekkie biegi, szykuj lekkie biegi! Sebastian, dawaj lekkie biegi, git, git, goń go, goń go, goń go, goń go, pięknie. Dawaj, korba, puść te heble, poszedł, pięknie. Marcin, dobry, dobry, idziesz. Co on tu? Słuchaj, kolego, masz 200 metrów do mety. Skakuj na rower. Tu jest trudny lewy, bądź czujny. Bardzo ładnie. Dobrze. Co to tam się stało?
Hamulec poszedł. Hamulec poszedł.
Nie mam hamulca, kurwa.
No. Dawaj, tu jest płasko.
Dawaj, dawaj, co to było? Dobry Romek, idziesz, idziesz, idziesz.
Panie Romanie, dawaj!
Goń tam tego Czecha, gonisz Czecha.
Lewa mocno. Tak, dawaj, dawaj.
Powiedz mi, Balon, ty preferujesz raczej blondynki czy brunetki?
Pomidor.
Michał, bardzo ładnie jedziesz, teraz spokojnie.
Bardzo ładnie. I lewa, pyk.
W lewa pyk, korba 300 metrów do... Skup się, idziesz, idziesz, chłopie! Pięknie, dobry. Dobrze, ładnie. Uwierzcie mi, ale tu jest wciul stromo, wciul stromo. Dobry, dobry. No, tak się zdarza, kochani, no to są zawody sportowe, więc no cóż. Ładne dachowanie. Dobrze, puść heble, Seba, bardzo ładnie. To jedzie Sebastian Krywult. To jest mistrz motocyklowego enduro, bardzo znana postać. Pięknie. Bardzo ładnie, Maćku. Tu czujnie.
Dobra, tego nie będę dopingował, bo on jest konkurencja w elektrykach i chyba dobrze jedzie.
Koniec trasy.
No, to jest, proszę ciebie, zakręt w lewo, Paweł. Dawaj, Paweł, idziesz 200 metrów do mety.
Fajnie się tutaj stoi, fajne są właśnie tutaj zawody. Pokojowy patrol też, także zapraszamy w nasze szeregi.
Dokładnie. W imieniu zawodników serdecznie dziękujemy po stokroć, że tutaj organizujecie i tak się poświęcacie przy tych zawodach.
Dziękuję również. Tak, dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dawaj, dawaj!
No, ciasny zakręt, tak, ale proszę nie przeklinać na trasie zawodów. Dobrze, bardzo. Nie jest źle, dawaj, dawaj. Cześć Mateusz, co tam nowego na Instagramie?
Robi się.
Dawaj, dawaj, tu możesz bardzo szybko, bardzo szybko, idziesz, idziesz, puść te heble. Dawaj mistrzu, prawie meta, idziesz, piec. Siema, witajcie, jestem świeżo po odcinku trzecim. Po odcinku trzecim też poszedłem, trochę ponagrywałem kolegów, koleżanki, żeby coś było na tym materiale wideo ciekawego, wasze przejazdy, zjazdy. I tak, OS trzeci. Za dużo z niego nie pamiętam, pamiętam, że coś na początku było stromo, później było przez drogę. Ogólnie jechałem, co widziałem. Bardzo fajny OS, miłe odczucia. Gdzieś tam pod koniec ciekawe ścianki, ostre zakręty. Poleciałem to klasycznie po mojemu, czyli na lisa, delikatnie, powolutku, na hamulcu, tak żeby było bezpiecznie i przyjemnie. Czy to nie było napisane w regulaminie, że podczas zawodów nie powinniśmy pić alkoholu?
Tak, oczywiście było napisane. Natomiast dzięki kompanii piwowarskiej mamy Lecha Free. Słuchajcie, Lech Free, więc wszystko zgodnie z regulaminem.
Sebastian, widzę, że ty tutaj kreujesz modę na zawodach, tak? To tak. Rozumiem, że to jest moda, która przyszła z USA, jak widać po tych gwiazdach na koszulce. I tam w USA jeżdżą teraz bez daszków, tak?
Bez daszków, tak. Po co im daszki?
Bez daszków. Cześć, cześć, to jest start którego OS-u?
Czwartego.
Czwartego. I to jest odcinek długi, krótki, łatwy, trudny?
Najdłuższy.
Okej, a łatwy? Coś możecie nam powiedzieć?
Bardzo trudny.
Bardzo trudny.
Najtrudniejszy, no. Skoro już tutaj przyjechaliście, no to ja myślę, że najtrudniejszy musi być, nie?
Dawaj zegar, idziesz! Staram się. Dawaj Orfi, piec, prawie meta, puść te heble, idziesz! Cześć dziewczyny, ja was skądś znam.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie, prawie meta! Dobry, jest prędkość, idziesz!
Dawaj, dawaj, już niedaleko!
Gnieciesz!
Ogień, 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 już niedaleko!
Pięknie! Wkładaj korby!
Patrz, idzie ten, o kurde, człowiek.
Dawaj, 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 końcóweczka! Dawaj, ogień, bierzesz go, kręcisz, kręcisz, kręcisz!
Pięć, przymierz gaz!
Leci następny, zobacz, co się dzieje. Ale poszedł. Tak, bo tu jest taki, nie?
Tutaj kapeczkę wolniej, ale też ładnie. Dobrze, ładnie. Dobrze, mięciutko, pięknie.
Ja mam wrażenie, że właśnie tak mnie tutaj dobiło, że ja poszedłem troszeczkę wyżej i to mnie docisnęło. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobrze, Paweł, idziesz. Dobrze, grubo było.
Dawaj, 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 doktorze, doktorze, to już koniec!
Na elektrokolu? Z tebou? Na tom Dartmoolu? Ne.
Kurwa. Co to było?
Ładnie, ładnie.
Dobrze, idziesz.
Bliziutko.
Idziesz, Józef. Józef, no.
O, to kula pojedzie pewnie za chwilę.
Dobrze, bardzo ładnie.
Już sama końcóweczka.
Idziesz, dobry.
Takie rzeczy na trasie, ja pierdolę.
Dzisiaj zawody? No, Nejsvětnější OSI w historii Enduro Series.
Tak. Naprawdę?
No, naprawdę.
Takie dobre? Nawet ten
Takie dobre, dużo, dużo dlouhé, jsem tam šipčí <laughs> a naturálne.
<laughs> No dobrze, a myślisz, że wygrałeś?
Nevygrałem.
Nie wygrałeś?
Jedu pomale.
Pomału jedziesz, no tak, jak zwykle.
O, Romek, Romek, kręci!
Dawaj, Romek!
To jest
Całkiem spoko dzisiaj, chociaż było dwa takie błędy, gdzie wyleciałem poza trasę, więc może to zaważyć na wynikach.
Okej.
<laughs> Ale ogólnie reszta spoko.
A w jakie miejsce celujesz?
W jakie miejsce sobie? Nie wiem, no dobre.
Bo tam słyszałem, że w naszej klasie elektryków jedzie jakiś taki przekot, tak?
Tomasz G.
Okej. Co to jest? Co to za człowiek? Skąd on się wziął?
A myślę, że to taka legenda trochę XC, trochę downhillu, a teraz jeździ w Super Enduro.
No dobrze, zobaczymy, jak nam wklepał.
Dokładnie.
Puść, puść!
Dobrze.
Dawaj, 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 już malutko zostało.
To było ekstra, szacuneczek.
Uważaj!
Okej, okej, okej! Dobrze. Kuba, ty jeszcze lecisz w juniorach, czy już nie?
Nie, już skończyłem.
Okej.
<laughs> Już jestem stary.
I jak ci poszło dzisiaj na zawodach?
Myślę, że spoko. No, ten OS trochę wolno, zachowawczo bardzo, bym powiedział, a tamte pozostałe spoko. Bardzo fajnie, podobało mi się. Trójkę to był już totalny sztos.
Już niedaleko! Ogień!
Dawaj, dawaj, dobry. Skąd to w ogóle się wzięło, żeby siąść na rower elektryczny i na nich startować?
Elektryczny. No w zeszłym roku kupiłem analogowy rower, jeździłem z synem.
I później już pod koniec sezonu nie nadążałem za nim pod górkę, wziąłem elektryka, no i teraz zacząłem z nim jeździć po zawodach i jeździmy.
Dobrze, a jak tam poszło twojemu synowi?
Igorek wygrał w juniorach, także Było dobrze.
wow. Romek, jak tam w końcu wygrałeś czy nie wygrałeś?
Nie, nie ma w ogóle szans.
A kto cię objechał?
Żilak i Paweł Reczek, bo na trzecim OS-ie szedłem bez manetki.
A, widziałem, manetka, okej. Ty manetka, a twój syn też z problemami.
no, nie dało się, Patryk urwał hamulec całkowicie, no i był koniec dla niego jazdy.
Cześć Patryk, jak tam? Słyszałem, że pourywałeś hamulce.
No niestety na trzecim OS-ie urwałem cały hamulec, no i musiałem sprowadzać rower.
I jak to się stało? Gdzieś o drzewo zawadziłeś, czy o...
Kurczę, nie wiem, no przeleciałem przez kierownicę, jak wstałem, no to już nie było hamulca.
Reczek, to drugie losowanie. Pytanie wziął radyjko.
Radyjko wrzuci ten na
Super zawody, świetna organizacja, jesteśmy zachwyceni, a trasy to się nam strasznie podobały, one się kojarzyły tak ze Szklarską Porębą sprzed 5 lat, superowe.
Tędy droga, tylko w dół, 4 OS-y, na każdy inny, treściwy, nie było odpoczynku w żadnym momencie.
Jestem, Paweł, pod wrażeniem twoich czasów wykręcanych na OS-ach, bo widziałem, że wygrałeś 3 odcinki, jeden przegrałeś minimalnie, więc szacuneczek. No, czy to były odcinki, które tobie pasują takie, czy twoje zdolności z trialu?
Tak, przydają się umiejętności z trialu. Pierwszy odcinek dla mnie mega fajny, drugi, trzeci flow, trzeci jechałem w pełnym deszczu, więc tym bardziej tylko 3 sekundy straty do Franciszka. Bardzo jestem zadowolony.
No i wspaniale pojechały dziewczyny, bo zajęły 2 miejsca na podium, tak?
Tak, no ja generalnie uwielbiam trasę on-site, więc naprawdę byłam w swoim żywiole.
Serio?
Tak, trasy były genialne, tutaj w ogóle specyfika terenu jest ekstra. Fajny sprzęt!
O, tak!